Skonfigurowany i gotowy do użycia. W tym momencie zobaczymy nasz laptop po raz pierwszy, jak działa. Od razu rzuca się wysoka jakość obrazu. Naprawdę jakość jest niesamowita. Można patrzeć pod różnym kątem. Pod każdym kątem, który bym nie patrzał. Obraz jest bardzo czytelny i wyraźny. Nie wiem, czy to będzie dla Was widoczne, czy nie. Ok. To są widgety, tak zwane widget, które zostały domyślnie tutaj ustawione. Mamy raz, dwa, trzy, pięć takich desktopów, takich pulpitów, na których możemy przewijać i na nich możemy mieć coś innego. To są jakieś domyślne ikony. Przejdziemy może od ustawień, co mamy. Jest godzina połączona do sieci Snoopy, pojemność baterii 51%, a sygnał Wi-Fi włączony, lokalizację może wyłączymy teraz, żeby troszkę na baterii zaoszczędzić, synchronizacja z kontem Google, a obrót już polega na tym. Bardzo ładne, w szczególności przy czytaniu książek. Nasz tablet zawsze będzie wracał do swojej normalnej pozycji. Wszelkie powiadomienia, które się będą tutaj działy, będą się pojawiały oraz mamy ustawienia. No w ustawieniach sporo tutaj jest. Nie będziemy przez wszystkie po kolei przechodzić. Pokażę wam tylko, co tutaj jest. W zasadzie można włączać, wyłączać Bluetooth, zmieniać ustawienia sieci bezprzewodowej. Możemy także robić połączenia VPN, zmieniać dźwięk, tapetę, blokować ekran, zmieniać ustawienia wyświetlacza. To właśnie chcę teraz zmienić wygaszanie ekranu po 30 sekundach, co nam teraz przeszkadzało. Ustawię to może na 5 minut. Pamięć, bateria, aplikacje, konta, które można synchronizować, zmiana języka, stacja dokująca i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczymy, co tutaj mamy. Są jakieś domyślne aplikacje zainstalowane. Jest alarm, Amazon Kindle, jest zbudowany aparat, czas na świecie, czat, Dropbox, konto Gmail, notatki, program do odtwarzania filmów, Polaris Office. Jest to podobne do Microsoft Office, z tym, że ten jest bodajże darmowy. Internet i tak dalej, i tak dalej. Troszkę tylko tutaj jest kalendarz, terminarz. Zobaczymy, jak on wygląda.
Więc jakość obrazu jest ładna. Możemy sobie, co mi się tutaj podoba, w związku z tym, że są synchronizowane z kontem Google, cokolwiek sobie tu ustawimy, automatycznie jest to na kontu Google. W związku z tym automatycznie to będzie na moim telefonie. I w drugą stronę tak samo, cokolwiek sobie wpiszę na moim telefonie, jest to wysyłane do serwera Google i będzie to widoczne na tablecie. To jest bardzo fajna sprawa. Zobaczymy, jak działa internet. Wejdziemy sobie do internetu. Gdzież tu była ta ikonka? Nie możemy jej znaleźć. Mamy internet. I przykładowo wejdziemy sobie na onet.pl. No i jesteśmy na Onecie. Możemy skorzystać z tego obracanego ekranu w tym momencie. Możemy sobie komunikaty powiększać, zmniejszać. Możemy sobie jakiś link wybrać. Szybkość tego będzie w tym momencie w zasadzie uzależniona od szybkości naszego internetu. Więc rewelacji nie będziemy się spodziewać, ale internet ładnie działa. Przypuszczam, filmy będą działały podobnie. Że wejdziemy sobie na konta, dajmy na to na YouTube. Zobaczymy, co tam mamy na YouTubie. Włączymy sobie bodajże, przejdziemy na pulpit. Włączymy jakiś film. Nie wiem, co by tutaj włączyć. No nie wiem, pierwsze lepsze. Zamek Książ, część pierwsza, Wołoszański. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tak jak mówiłem, szybkość tego.
Witamy w tajemniczym Zamku Książ, jednej z najokazalszych europejskich magnackich rezydencji, trzeciej co do wielkości po Malborku i Wawelu warowni w Polsce. Leży na południowym zachodzie Polski, na cyplu skalnym otoczonym.
To będzie widać, działa to płynnie. Jest super.
Co mi się podoba w produktach opartych na Androidzie jest ten tak zwany sklep Play. Kiedyś to było nazywane Google Market. Możemy tutaj ściągać darmowe lub płatne aplikacje, gry, książki, muzykę. Daje nam to w tym momencie niesamowite możliwości rozszerzenia tegoż tabletu poprzez ściąganie dodatkowych programów oraz aplikacji. Przykładowo wejdźmy sobie na jakąś aplikację. Jest to podzielona na wiele kategorii. Zobaczmy na najlepsze bezpłatne. Przykładowo jest aplikacja, jest Skype, jest gra Angry Birds. No właśnie, ściągnijmy sobie Angry Birdsów. Jest aplikacja bezpłatna, jest opis tej aplikacji, zdjęcia, które można zobaczyć. No i sobie zainstalujemy tą grę. Akceptuj. To jest 20 MB, to więc troszkę nam to zajmie, nim to się ściągnie. Więc w tym czasie może, nim to się ściąga, zobaczymy, co dalej tutaj jest. Jest Netflix. Można sobie filmy oglądać. Facebook, jak już wcześniej mówiłem. Praktycznie tych aplikacji tutaj jest miliony. To jest tak jak dostęp do na komputerze, wchodzimy sobie na Google i ściągamy, co chcemy. Moją z ulubioną aplikacji jest Nook for Android. Nook, nie wiem, czy się orientujecie, co to jest Amazon Kindle. Amazon Kindle oferuje subskrypcję, czytanie czasopism, książek z bazy Amazona. Natomiast Nook korzysta z bazy BN. One nie są sobą kompatybilne. To jest bardzo, bardzo duży problem tutaj. Natomiast co trzeba zrobić? <laughs> Mamy praktycznie dwie opcje do wyboru. Albo kupujemy Amazon Kindle i czytamy, który wygląda podobnie jak tablet, ale działa tylko w oparciu na Kindle i dostęp jest z bazy tylko do książek i magazynów z ich bazy, albo kupujemy urządzenie, które wygląda podobnie jak tablet także, natomiast się łączy tylko z bazą BNN, albo robimy dwa w jednym. Kupujemy jeszcze takiego tableta, który oparty jest, dajmy na to, jak ten na Samsung Galaxy. Instalujemy sobie aplikację Nook for Android, instalujemy sobie aplikację Amazon for Android. W ten sposób możemy łączyć się do dwóch baz i oglądać i czytać, co nam się podoba.
Bardzo fajne rozwiązanie i bardzo tanie w użytkowaniu. Przykładowo za dolar, dwa, za kilka dolarów na miesiąc możemy sobie subskrybować wszelkie czasopisma. Mamy je w domu, ściągamy sobie przez internet. Zamiast noszenia sterty gazet, książek w samochodzie, w walizkach, możemy sobie wszystko to trzymać w takim jednym małym urządzeniu. Setki, tysiące książek, magazynów komputerowych, motoryzacyjnych, wszystko w tym urządzeniu i praktycznie za bardzo małe pieniądze. Przykładowo PC Magazine, jest to czasopismo o komputerach. Subskrypcja bodajże kosztuje $1,99 na miesiąc. W porównaniu z cenami wydania papierowego, nawet się nie orientuję, ale na pewno kosztuje więcej jak 2 dolary na miesiąc. To może być 5-10 dolarów. W tym momencie oszczędzamy pieniądze, które zamiast ładować w czasopismo papierowe, możemy zainwestować w inne magazyny. Ja tutaj się zarejestruję się. Mam już tam konto otwarte. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ok. Aj, jeszcze raz. Wpisujemy adres e-mail, nasze hasło. Ok, powinniśmy się już logować. Jesteśmy już zalogowani. No i wczoraj sobie zrobiłem subskrypcję trzech magazynów. Przykładowo zobaczmy sobie Maximum PC. 14 dni jest za darmo. Potem kosztuje to bodajże $1,99 na miesiąc. Za pierwszym razem trzeba ten magazyn ściągnąć naszego tableta, potem możemy go przeglądać. W tym momencie, jak on się ściąga, zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Mamy mapy. Jak już wspominałem, jest wmontowany GPS. Możemy sobie oglądać naszą lokalizację. Możemy korzystać jako nawigację. No tu jest moja miejscowość, tu się znajduje. Troszkę to cofniemy. Mamy Kalifornię, wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Tu gdzieś mamy prawdopodobnie Polskę. A tutaj jest.
Dość dokładne. Kielce, Częstochowa, Kraków, Katowice, Opole, Wrocław. Jak widzicie, możemy dość dokładnie to oglądać. Mamy budowane mapy. Możemy oglądać filmy, czytać książki, magazyny. Naprawdę bardzo ładne urządzenie, polecam. Wygodniejsze niż laptop. Można wziąć z sobą do samolotu, do restauracji, do parku. Nie jest to aż tak ciężkie, żeby to było niewygodne. No i możemy sobie grać w gry, oglądać filmy czy czytać magazyny. Jeszcze zobaczymy, czy ten magazyn się już ściągnął, czy jeszcze nie. Wejdziemy sobie do tego nuka. Maximum PC. O, prawie się ściągnął, już mamy jakieś 80%. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jeszcze chwileczkę poczekamy. No już prawie jest całe ściągnięte. Jedyny minus, jaki zauważyłem tego, jest to cena. Jest to drogi produkt. I praktycznie mój telefon Samsung Galaxy 2 w zasadzie robi wszystko to samo, co ten tablet. Różnica taka, że bateria <laughs> na tym telefonie bardzo szybko pada oraz ekran jest zbyt mały i no nie jest to wygodne do czytania jakichś książek czy magazynów. O, już nam się ściągło. W tym momencie możemy skorzystać z opcji obracania ekranu. Tu gdzieś powinien być gdzieś wpis treści. No i jest nasze czasopismo. Możemy sobie czytać, przewijać strony. Strony można powiększać. Grafika także jest na wysokim poziomie. No i mamy całe czasopismo w jednym urządzeniu. Jak wspominałem, możemy tysiące książek, magazynów prenumerować i wszystko tutaj trzymać. Ok, to może tyle byłoby na tyle. Jakieś pytania? Proszę pisać, chętnie odpowiem. Ktoś jest zainteresowany, a może kupnem takim urządzenia, chętnie jestem pomóc. No to do zobaczenia, no hej.